Mm. Montuję odcinek na, dla trzylatków chyba ten, a i tak nie ogarniam. Chociaż, że mam więcej niż trzylatka, bo bym tak to nawet nie umiał mówić. Udostępnia się to, widzowie? Udostępnia? Bo jak się udostępnia, to za niedługo będzie od- koniec odcinka i będzie grubo. Dobra. Będę się uczył montażu. Jak będzie dwadzieścia subów, to zdejmę tą maskę i powiem na odcinku U W. Ale to, to jak będzie dwadzieścia subów na tym kanale. I wbijajcie do Pikacza i też do Axisa siedem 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 i do siedem siedem. Axisa siedem siedem i do Pikacza siedem siedem siedem. Podajcie do nich na kanał, że będzie odcinek z czegoś tam innego już na tym tym, więc no nara.